Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Blax i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale ze Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia sześć. Jest to odcinek, na który być może czekacie, być może jeszcze nie wiecie, że na niego czekacie, ale wydaje mi się, że będzie on na pewno zdecydowanie warty sprawdzenia, ponieważ na razie mamy sponsora na dwa konkursy, a będziemy możliwe, że mieli trzy konkursy w tym odcinku, nie cztery, a za sprawą będzie to tego, że debiut, moim zdaniem, to bym nazwał debiutem pełnoprawnym w Pucharze Świata i nasz debiut, przy, debiut, <laughs> debiut przypadł na Oberstdorf, wybaczcie zawahanie, ale chwilkę nie nagrywałem, przez tydzień były odcinki na zapas, teraz już wróciłem normalnie, więc dzisiaj również wieczorem stream z kwalifikacji w Pucharze Świata Widzów, więc wszystkich zapraszam, a my będziemy śmigali w Oberstdorfie. Zobaczę jeszcze tylko, czy możemy cokolwiek sobie zmienić bądź dodać, jeżeli chodzi o sprzęt, aczkolwiek wydaje mi się, że raczej tutaj mamy wszystkie te takie najbardziej podstawowe rzeczy kupione, a na kolejne wymagamy, znaczy nawet nie my wymagamy, tylko wymagane jest od nas dużo więcej tych laboratoryjnych punktów i tego typu rzeczy, więc raczej niczym dodatkowym się już nie wspomożemy przed zawodami, więc miejmy nadzieję, że po prostu będziemy w stanie się na tym mamucie zaprezentować, no bo jak wchodzić do Pucharu Świata, to moim zdaniem wchodzić z hukiem. Oczywiście nie pomijamy, liczę, że w każdym z tych trzech konkursów wezmę udział i jakiś ślad po sobie zostawię. Mam nadzieję, że to nie będzie mokra plama moich płynów, które pływają w moim ciele na zeskoku, bądź na buli, bądź na progu. Trudno powiedzieć, aczkolwiek jesteśmy już w Oberstdorfie. No wygląda ta skocznia oczywiście pięknie, jeżeli jest odwzorowana, a jest odwzorowana, no to naprawdę zapierający dech w piersiach widok, ta jakby konstrukcja wisząca w powietrzu wygląda naprawdę niesamowicie. dwieście metrów punkt konstrukcyjny, minus dwa stopnie temperatura powietrza, wiatr, no to to akurat wyjdzie w praniu, jaki konkretnie tutaj mamy wiatr. No i otwieramy te kwalifikacje, więc no cóż mogę powiedzieć, z, w, nie wiem, niby nie był, nie jestem zawodnikiem, który żegnał, robiłby znak krzyża przed skokiem, aczkolwiek na takim mamucim obiekcie e, aż miałem taką ochotę, więc zobaczymy, jak nam pójdzie w kwalifikacjach i czy je sforsujemy. Dobre wyjście z progu, no i jesteśmy w górze, no i rekord naszej kariery w odległości lotu to to będzie na pewno. Ale jak to będzie wyglądało? Eee, dwusetki chyba nie było, ale aż śmiesznie to wygląda, jak aż tak długo w powietrzu się znajdujemy. Wydaje mi się, że to był przyzwoity sto dziewięćdziesiąt osiem metrów. Wyjście z progu było naprawdę bardzo dobre. E, trzeba tutaj Jacka pochwalić, ponieważ no, trafić na progu na skoczni małej bądź normalnej bądź dużej, no da się, ale na mamucie trafić na progu to moim zdaniem jest już troszkę inna historia. Lądowanie dość asekuracyjne, ale dużo się w tym powietrzu działo, dużo było emocji związanych z tym skokiem. sto czterdzieści cztery i osiem dziesiątych. Mamy tutaj niby literkę Q. Wydaje mi się, że to nie będzie takie proste się zakwalifikować do konkursu głównego, ale miejmy nadzieję, że będziemy w stanie to jakkolwiek wykonać. Pomińmy sobie tą całą serię i zobaczmy, jak to wszystko się klaruje. dwieście czterdzieści jeden i pół metra Jana Herla, okej. Niech będzie, niech będzie. Tutaj Austriacy dominują. Był update, zainstalowałem ten update, ale Wellinger bądź Pius Paszkę cały czas tłuką, więc nie wiem.
No ale dobra, tu już są takie bardziej nasze, przyziemne odległości, co oznacza, że trzydzieste siódme miejsce weszliśmy do konkursu. Oczywiście na mamutach wchodzi pierwsza czterdziestka, więc moim zdaniem to już jest bardzo duży sukces, bo trzydziestu zawodników było eliminowanych w kwalifikacjach i my w tym wyeliminowanym gronie się nie znaleźliśmy, co oznacza, że naprawdę już w tym momencie możemy być z siebie zadowoleni, a przed nami co najmniej jeden skok. Miejmy nadzieję, że będzie on niezły, a jeżeli będzie on niezły, no to tylko dziesiątka zawodników odpada w pierwszej serii, co oznacza, że może być to dla nas dobrą informacją i sprzymierzeńcem w tym, że może awansujemy, pokusimy się o awans do drugiej serii, ale to musielibyśmy trafić na progu co najmniej tak fajnie jak w kwalifikacjach. Czy to się uda, Jacy? No jest na pewno w szoku, jak ta skocznia jest potężna, jaki tutaj jest żywioł ogromny, ile tutaj można w powietrzu rzeczy wyczynić, jak ile każdy błąd kosztuje, ale bardzo podobny skok do skoku kwalifikacyjnego. Natomiast jest jedna zasadnicza, podstawowa i bardzo duża różnica, co oczywiście znaczy, że wylądowaliśmy telemarkiem, więc ten skok bym nazwał naszym rekordem życiowym, ponieważ na pewno łączna nota za ten skok będzie lepsza, a na pewno noty sędziowskie będą lepsze, ależ tutaj się długo leci, Jaca jest naprawdę w szoku. No niby się mówi, że jedni, a wejdą na mamuta i latają, ale jednak na pewno czuć respekt przed takimi obiektami. No są zawodnicy, którzy wchodzą na skocznię mamucie, jak nie wiem, kojarzy mi się, że zawsze Szliri bardzo fajnie latał, jak debiutował na mamutach, a są skoczkowie, którzy no, na mamutach skaczą fatalnie, albo jak Jewhen Marusiak, wchodzisz na mamuta i nagle jesteś hegemonem, a na innych skoczniach są kłopoty. Nie wiem jeszcze nawet w sumie, jaka jest specyfika lotu naszego sympatycznego Kanadyjczyka, natomiast oto wyniki serii pierwszej i będziemy zaraz patrzyli, czy nam się uda. Nota nasza to sto pięćdziesiąt trzy punkty, jeżeli dobrze pamiętam, i wydaje mi się, że może być na styku trzydzieste pierwsze miejsce. Pół punktu zabrakło, ależ bardzo, bardzo niefortunnie. Szkoda, bo w sumie wszystko zrobiliśmy dobrze w tym skoku, jakby naprawdę nie mam się do czego doczepić. Skoczyliśmy dokładnie tak samo jak w kwalifikacjach, tylko wylądowaliśmy dużo lepiej, więc szkoda, no widać, że weszli zawodnicy, którzy mieli krótsze odległości, ale pewnie warunki bądź belka była inna, więc no pół punktu. To akurat jest bolesne, ale wydaje mi się, że nie powinniśmy stracić zaufania trenera i z podniesioną głową możemy powalczyć w drugim konkursie. Zobaczmy oczywiście, jak dalej, dalsza część tych zawodów będzie wyglądała, jak tutaj końcowe wyniki się będą klarowały, ponieważ no Jan Herl, Stefan Kraft, Daniel Czofenik, okej, nic ciekawego, dwieście trzydzieści dziewięć metrów ze strony Stefana Krafta. Austriacy dominują, Niemcy jacyś mocni, no ten Paszke, Wellinger i Geiger to nie pasują mi w tej czołówce, no ale dobra. E, jakieś słabsze skoki w drugiej serii? No jedynie Stefan Leje troszkę tutaj średnio skoczył, ale okej. E, ciekawe przetarcie i mam nadzieję, że jakby zaufanie trenera i wszystkiego wystarczy nam, bo to był naprawdę dobry występ, pełen walki, dlatego e, chciałbym naprawdę i miałbym dużą nadzieję na to, żeby jeszcze się pojawić w tym jakby Oberstdorfie na skoczni, zwłaszcza że no pół punktu brakło, no szanujmy się, ja to bym powinien, powinien dostać łapkę w górę. Punktowało czterdziestu trzech zawodników w tym sezonie, w sumie niewielu, no ale być może dlatego, jak to jest zrobione, jeżeli chodzi o ich umiejętności, prawda? Ale może będą kolejne update'y, prawda? Witam was, moi mili. Ten obrazek może oznaczać tylko jedno. Zaufania trenera wystarczyło, a nawet yy, poszedł w nasze ślady i chyba już wchodzimy na dużo lepsze stosunki z naszym trenerem, ponieważ zgodził się z nami co do tego, że to był yy, turniej z potencjałem, to były zawody z potencjałem, to w ogóle poprzedni konkurs był dwudziesty pierwszy na trzydzieści siedem, czyli możliwe, że czuwał nad nami nie tylko nasz anioł stróż, ale i również pewien tutaj żółty jegomość, ale dobra, zobaczymy, jak będzie w kolejnych konkursach i w kolejnym naszym występie, ponieważ po raz kolejny otwieramy listę kwalifikacyjną i miejmy nadzieję, że yy, no, po tym jak zaufanie naszego trenera podskoczyło wręcz na poziom yy, cztery procent poszło w górę, więc mamy trzydzieści pięć procent zaufania, no to odwdzięczymy się naszemu trenerowi po raz kolejny, przechodząc kwalifikacje. Dajesz, Jacek, dobrze. Dobre wyjście z progu, troszkę tam ogólnie zlagowało po wyjściu z progu, ale w skokach nie ma nerwi terminu, zlagowało. Dobry skok, mamy tutaj takie miejsce na zeskoku, które zdecydowanie sobie upatrzyliśmy. No i Jacek bardzo regularnie oddaje skoki na tę odległość. Szkoda, że jakby ta odległość nie jest pewniakiem do tego, żeby nam zagwarantować drugą serię. Natomiast noty świetne, naprawdę. sto pięćdziesiąt dwa punkty, sto dziewięćdziesiąt siedem metrów, no trzy skoki na mamucie i sto dziewięćdziesiąt osiem, sto dziewięćdziesiąt osiem, sto dziewięćdziesiąt siedem, więc dobrze. Ważne jest to, że lądowanie jest w porządku. No i bardzo ważne, że jakby byliśmy w stanie tutaj zapewnić prawdopodobnie sobie awans, ale to jeszcze sprawdzimy w tym momencie, ponieważ chyba, chyba najlepsza nota była na poziomie stu dziewięćdziesięciu dziewięciu, więc wydaje mi się, że wystarczy, tak jest. To jest trzydzieste piąte miejsce, więc no zawsze w tej ostatniej czwartej dziesiątce, która wchodzi do konkursu, się tutaj plasujemy i udało nam się znowu przejść kwalifikacje, co moim zdaniem już jest naprawdę fajnym wyczynem, zwłaszcza że wchodzi czterdziestka. Brawo, Jacek, dla ciebie, bo podobasz mi się, podobasz mi się, Jacusiu, i miejmy nadzieję, że drugi konkurs również będzie konkursem, w którym pokażemy, że powalczymy o awans. dziewięćdziesiąt trzy na belce, na mamucie to chyba się nadrobi, prawda? Długość tutaj wczytuję ten moment wybicia, więc w sumie moglibyśmy się wybić pięćdziesiąt metrów za wcześnie. Wyjście z progu nie najlepsze chyba, ale lecimy bardzo spokojnie, bardzo jest to spokojny lot, nic się w powietrzu nie dzieje. Ale jest to też lot krótki niestety, nie wiem, czy to jest kwestia warunków. W powietrzu praktycznie nic złego się nie działo, może to jest kwestia wyjścia z progu, które było no za wcześnie, ale też nie było jakoś tak kolosalnie zbyt wczesne. Um, nie wiem dokładnie, jakie wartości przypadły, ile tam byliśmy za wcześnie, profesjonalni tutaj jacyś operatorzy na wozie na pewno co do centymetra to wyliczą, ale no na razie nie wiem, jak to nas może plasować, ale za wiatr właśnie, właśnie. Za wiatr jedynie cztery punkty odjęte, co oznacza, że jedynie pół punktu niższą notę mamy co w kwalifikacjach. Ale czy to wystarczy do wejścia do konkursu? No nie wiem. Nie wiem, warunki mogą kręcić, zawodnicy mogą również oddawać różne skoki, ale zobaczmy, jak tutaj sympatyczny Japończyk sobie poradzi, jeżeli dobrze zapamiętałem zawodnika, który oddaje skok, no on jakoś wysoko leci, no i to chyba będzie A niekoniecznie nas przeskoczy tutaj, więc ciekawe, ciekawe. Eee, a, przewinam całą serię, no niech będzie. sto pięćdziesiąt jeden i pół punktu mieliśmy, dwieście dziewięć i pół punktu nota Anže Laniška, więc Słoweńcy jak zawsze mocni, a my być może jednak nie wejdziemy, szkoda chyba, ale no dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty, no widzę, że nas nie będzie, trzydziesty, no dzisiaj trzydzieste czwarte miejsce, no jesteśmy blisko, dzisiaj nam zabrakło punktów, dwa i pół punktu nam zabrakło, tak? Potrafię liczyć? Chyba potrafię. Szkoda, po raz kolejny szkoda, ale wydaje mi się, że będziemy mieli szansę jeszcze raz w tym Oberstdorfie się zaprezentować i jeszcze raz powalczyć przede wszystkim o kwalifikację do konkursu głównego i o kwalifikację do e, oczywiście serii pierwszej. No i też takim naszym małym marzeniem jest oczywiście polecieć te dwieście metrów. Czy będziemy w stanie to spełnić? To się okaże już za chwilę. Zobaczmy, jak będą wyglądały końcowe wyniki tego konkursu, bo również to jest na pewno ciekawa sprawa, który tutaj z zawodników będzie najmocniejszy. Czy Austriacy, czy może Lanišek? Lanišek z Austriakami na spółkę, Eriksen Sundal piąty. No, też skoki dzisiaj ładne, ale troszkę krótsze, nie było takich pojedynczych wystrzałów na trzysetne metry. No brawo dla wszystkich zawodników, którzy zapunktowali, brawo dla zawodników, którzy zajęli miejsce na podium. To jeszcze nie jest nasz czas, ale myślę, że o tym Kanadyjczyku może się zrobić troszkę głośniej, bo jest walka i Jacek mówi, że no turbo jestem zmotywowany na ten trzeci konkurs. Wydaje mi się, że żadnego zaufania nie stracę, że będziemy mogli jeszcze raz się zaprezentować. dwieście metrów, druga seria, to jest cel na ostatni konkurs w Oberstdorfie i miejmy nadzieję, że będziemy w stanie go spełnić. Po raz trzeci witam się z wami jako komentator, jako narrator tej serii z przepięknego Oberstdorfu, z przepięknej skoczni mamuciej, która nieraz gościła Mistrzostwa Świata w lotach, która nieraz gościła imponujące i pasjonujące konkursy, czy przed modernizacjami, czy już po modernizacji. Można tutaj liczyć na fajne skakanie oraz niesamowite walory przyrodnicze i wizualne, więc miejmy nadzieję, że również do tych walorów dołączy potężny walor w postaci Jacka, który będzie w stanie walczyć o drugą serię, o dwieście metrów. Oczywiście lekki lag, jak klikaliśmy spację i przeskoczyło nam na osiemdziesiąt pięć procent, więc teraz w tym skoku wszystko już musi być idealnie. A więc wyjście z progu naprawdę zrobiliśmy niezłe. Lecimy spokojnie i Jacek, oj, to jest długi lot, to jest ładny lot, ale czy to... Kurde, byłem pewny, że to wystarczy do wylądowania telemarkiem. Nie udało się wylądować telemarkiem i nasze piękne i huczne zapowiedzi mogą się zakończyć tym, że nie awansujemy do serii pierwszej, bo sto czterdzieści cztery i pół punktu to może wystarczyć, ale nie musi, patrząc po tym, jak się klarowały tutaj wszelakie wyniki. E, więc no będziemy patrzyli naprawdę z zapartym tchem. E, czy to wystarczy? sto czterdzieści cztery. No miejmy nadzieję, że wystarczy. Tutaj już trzydzieści punktów, czterdzieści, a pierwsza nota była na dwieście jeden. Okej. Może być na styku.
czterdzieste drugie miejsce. Ależ tutaj pechowo w tym Oberstdorfie, szkoda. Wielka szkoda, nowy sponsor nam wjechał na, naszą, na nasz plastron. No i tutaj zabrakło minimalnie odległości i zabrakło telemarku, ale no duże były motywacje, duża była walka. Koniec końców oddaliśmy parę naprawdę fajnych skoków w tym Oberstdorfie. Bardzo mało brakło do pierwszych punktów w karierze. E, tutaj być może lekko nam nadszarpnie to zaufanie trenerskie, ale debiut, myślę, możemy nawet sporo plusów z nich wyciągnąć. No nie jesteśmy, jeszcze jesteśmy młodym zawodnikiem, niedawno wrócił do jakiejkolwiek formy, ogarnął co jak wygląda, więc Jacek, na pewno jego sportowa ambicja została podrażniona w tym momencie i chciałby jak najszybciej zamazać ten, no nie, na pewno nie blamaż, ale, ale ustabilizować formę, ustabilizować lądowanie, wszystko po kolei, no i wtedy byłoby na pewno pięknie. No i miejmy nadzieję, że tak będzie, prawda? No to tylko spowoduje motywację. Za chwilę mamy Brotterode, zostajemy w Niemczech, no i oczywiście miejmy nadzieję, że powetujemy sobie to troszkę w Pucharze Kontynentalnym. Zwyciężył te zawody Daniel Czefonik, Laniszek drugi, Hel trzeci, no jakby czołówka chyba tutaj się nie zmienia, czekamy na update'y, moi kochani widzowie. No szkoda tutaj takie skoki, no ale wiadomo, zasłużyli, żeby być w tej serii, więc mogą sobie skakać jak chcą w tej serii drugiej. No ale dobra, no pełnoprawny, normalny debiut, trzy konkursy na mamutach, sto dziewięćdziesiąt osiem metrów, naszym rekordem życiowym póki co. To nie jest jeszcze czas na dwieście metrów, ale wydaje mi się, że przyjdzie czas również i na to. No i na punkty i na wszelakie tutaj benefity z tego, że jesteśmy w Pucharze Świata. Dobrze, Jacek, Jacek będzie rósł w górę, prawda? Więc widzimy się w menu za chwilę. No niezmiernie intensywny był ten weekend w Oberstdorfie, lekkie bonusy, jeżeli chodzi o zaufanie trenera, teraz lekki spadek, ale w niczym nam to nie przeszkodzi ze względu na to, że trzydzieści cztery procent zaufania trenera, jak najbardziej w porządku, na Puchar Świata zwykły nam to wystarcza. Nowy sponsor podpisałem na te punkty badań. Czy my możemy sobie teraz coś kupić, zanim wbijemy więcej? No może możemy. Sprzęt. Czy tutaj coś nam znacząco by cokolwiek pomogło? Tego nie wiem. No tutaj jest... Są jakieś fajne gogle, siła wybicia. No minimalnie one nam pomagają, no ale w sumie coś tam pomagają. One wyglądają fajnie. O te, o przymierzyłbym. No, wyglądamy profesjonalnie. Ja bym sobie kupił za tysiaczka. Po to mamy te pieniądze, po to to zbieramy, żeby to jakkolwiek nam coś mogło pomóc w przyszłości. Jeden punkt badań nam na narty zabrakło, więc no tutaj nic nie zrobimy, jeżeli chodzi o buty. Siła wybicia, o proszę bardzo, tutaj siła wybicia nam urośnie. Mamy takie... Te zielone ładniejsze chyba, nie? No takie fajne. To sobie weźmiemy, dobra, upiększymy się troszkę, pieniążków już nie ma, ale może minimalnie chociaż pasują nam teraz do rękawiczek i może minimalnie będziemy dzięki temu lepiej skakali na kontynentalu. Każda tutaj minimalna próba i szansa na skakanie dalej może być dla nas zbawienna, więc oczywiście nie chcemy pomijać tego Brotterode. Wydaje mi się, że dwa razy skoczymy na tyle dobrze, żeby po raz kolejny pozostać na niemieckiej ziemi i pojechać na Puchar Świata do Willingen. Co również na pewno będzie fajną, fajnym przeżyciem, no to jedna z największych skoczni wielkich, więc na pewno będą fajne zawody, ale na razie Brotterode na nas czeka i Puchar Kontynentalny, na który jedziemy już jako no, pełnoprawni zawodnicy, którzy zaliczyli dwa występy w konkursie głównym w Pucharze Świata, którzy no raz nie przeszli kwalifikacji, no ale Mamut, czterdziestka wchodziła, było to utrudnione zadanie i poradziliśmy sobie z nim naprawdę sensownie. Noriaki Kasai w ogóle rozpoczyna kwalifikację, ten młody, perspektywiczny Japończyk, może go kojarzycie, może nie, ale mówię wam, coś jeszcze z niego będzie, prawda? Ma czas. dziewięćdziesiąt osiem odbicie od belki, no i co? Ciekawe, czy to jest jakieś takie bardzo ważne w skokach narciarskich. No wydaje mi się, że jakaś sekwencja ruchów na pewno tam musi być istotna, ale aż tak, żeby z tego robić quick time event, to nie wiem. Dobry skok w kwalifikacjach, żadnych fajerwerków nie było, ale może one przyjdą w konkursie. Nowe gogle, nowe buty, więc niech nas to niesie jak najdalej po prostu. dziewięćdziesiąt sześć metrów to również nie jest skok fatalny. dziesięciu bądź dziewięciu zawodników tylko po nas będzie skakało. Moim zdaniem całkiem solidny występ w kwalifikacjach, który tylko pozwoli nam troszkę lepiej może się zaznajomić z obiektem, bo lekkie tam były przycinki ekranu, lekkie jakieś, nie wiem, nazwijmy to przycinki mózgu przed wyjściem z progu były, co oznacza, że szesnaste miejsce w kwalifikacjach jak najbardziej okej. No niby była aktualizacja, która pozmieniała umiejętności zawodnikom. Czy jest to tutaj jakoś widoczne? No nie wiem, ale dobra, nie ma się co nad tym zastanawiać, mamy do obskoczenia zawody i miejmy nadzieję, że te zawody będą do obskoczone w sposób jak najbardziej sensowny. dziewięćdziesiąt sześć metrów jedynie jest od nas wymagane, więc nasz skok kwalifikacyjny, jakbyśmy powtórzyli, no to mógłby nam zapewnić prowadzenie, ale czy będziemy w stanie? No niełatwo się chyba tutaj skacze, patrząc po wynikach tej serii. Wyjście z progu podobne jak na mamucie, niewiele się tam pozytywnych rzeczy działo. Ale skok ok. Prześlizgnęliśmy się tak bardzo niebezpiecznie nad bulą, zahaczyliśmy tyłami nart o zeskok, ale mimo tego byliśmy w stanie ukręcić z tego niezły telemark, ale no widać, że tutaj zawodnicy, którzy prowadzą, skaczą na tyle dobrze, że na ten moment nie jesteśmy w stanie im dorównać, jeżeli nie dodamy czegoś ekstra od siebie na progu. No tutaj bardzo niebezpiecznie zahaczyliśmy, ale udało nam się ten telemark e, całkiem ładny stworzyć, ukręcić. osiemnaście i pół sędziowie docenili, miejsce piąte po naszym skoku. Dobra, to może nie być złe miejsce po całej serii i może być niezłym miejscem do ataku. Niewielka strata do Stefana Leje, który nie skacze już na nartach, ale niech będzie. Mamy jedenaste miejsce, w porządku. Tuż za pierwszą dziesiątką, jedenaście jedna dziesiąta punktu. Jest to skocznia, no chyba normalna, tak bym ją nazwał, ale K sto pięć no to jest skocznia, której można troszkę sobie poskakać, więc fajnie by było się poprawić w serii drugiej, trafić to wyjście z progu, ale po mamucie przeskoczyć na skocznię normalną. Też tutaj dużo wszystkiego jest takiego, że no szybciej się dzieją niektóre rzeczy. E, no i nie odrobisz tego na przykład w powietrzu tak na mamucie, więc wydaje mi się, że, że spodobało się po pierwsze latanie naszemu Jackowi, a po drugie, no to musi teraz naprawdę się dobrze zaprezentować. sto cztery i pół metra wymagane, więc gdzieś pod punkt konstrukcyjny chciałoby się polecieć, ale czy Jacek będzie w stanie taki skok oddać? No pozostaje nam tylko sprawdzić. Niestety spóźnił na progu, no ale zaryzykował, wziął wszystko na jedną kartę, nie udało się.
Nie udało się, więc stwierdził, że no bierze telemark po prostu, bierze noty za styl. No i zobaczymy, ile z tych zawodów wyciśnie. dziewięćdziesiąt pięć metrów, no czyli skok jest na pewno lepszy niż w pierwszej serii. No minimalnie spóźniony, ale jednak spóźniony. Tak jak jeden z was mi pisał, lepiej, mini, lepiej skoczyć sporo za wcześnie niż minimalnie spóźnić. Ale teraz chcieliśmy idealnie wyjść z progu. Nie udało się to. Lepszy jest wrogiem dobrego. Dobre noty, miejsce piąte, więc w pierwszej piętnastce prawdopodobnie się zakręcimy, być może dalej gdzieś koło tego jedenastego miejsca, ale to zależy od tego, jak mocna była pierwsza dziesiątka. Była mocna, miejsce czternaste w tym konkursie zajmuje Jacek, więc no nie są to wybitne odległości, ale może to kwestia przestawienia się z tego mamuta na Kontynentala, nie wiemy, ale nowy sprzęt <laughs> chyba tak średnio pomógł. Dobra, to wywalamy to wszystko do kosza, na drugi, kon- na drugi konkurs będziemy w czym innym skakali. Chciałbym tak powiedzieć, ale nie mamy za dużo pieniędzy, musimy powoli naszą karierę rozwijać, bez żadnych tutaj wspomagaczy, więc utrzymujemy dziesiąte miejsce w generalce, w miarę bezpiecznie przewagę mamy nad Piotrkiem Żyłą, chyba że nażre się papryki i wygra jakieś zawody, ale może tak nie będzie. Ale dobra, widzimy się w drugich zawodach w Brotterode. Zaufanie trenera ani nie wzrosło, ani nie spadło, czyli daje nam drugą szansę, żeby się zaprezentować z lepszej strony na tym niemieckim obiekcie. Głównym naszym mankamentem było tutaj wyjście z progu, ponieważ lądowanie, yy, kontrola lotu w powietrzu była naprawdę na fajnym, wysokim poziomie, czego przez ostatnie wiele odcinków nie mogliśmy powiedzieć o naszym zawodniku, więc miejmy nadzieję, że teraz troszkę lepiej będziemy się czuli na tym obiekcie. No i pierwsza dziesiątka moim zdaniem, no to jest wymóg, no po prostu wymóg. Mamy pięć miejsc na podium w Kontynentalu w karierze. Czy będzie kolejne? Tego nie wiem, ale trafmy na progu, powalczmy w powietrzu i zobaczmy, jak tutaj można skakać, jeżeli wszystko jest dobrze. Uh, zadrżałem, bo dawno upadku nie było, dawno kontuzji nie było, ale tutaj żyłuję te skoki nasz Jaca naprawdę maksymalnie. Yy, może powinien się nazywać Maksymilian, a nie Jaca. Ale dobrze, wyjście z progu lepsze, chyba najlepsze w tego weekend, w ten weekend. dziewięćdziesiąt osiem metrów, skok również najlepszy. Jeżeli noty będą niezłe, a są niezłe, no to również chyba nota łączna będzie taka jedna z lepszych. Sporo punktów odjętych, ale może to jest y, przedsmak czegoś naprawdę fajnego. Piąte miejsce, więc znowu tak koło tego piętnastego miejsca prawdopodobnie się zakręcimy. Nawet nie, dziewiąte, czyli czołówka wcale tak dobrze nie poskakała. No ale to był skok do zaliczenia. Mieliśmy tutaj dwóch wariatów z Niemiec i Szwajcarii, którzy stwierdzili, że no jak wszyscy skaczą po dziewięćdziesiąt, to my zeskoczymy sto sześć, sto osiem. Jaki problem, prawda? Ja może jeszcze na jednej nodze wylądujemy, drugą w ogóle będziemy trzymali sobie za głową, tak dobrze skaczemy. Um, pozostałe wyniki, sporo Finów, to cieszy z drugiej strony, no bo Finowie niech się odradzają. Są Amerykanie, którzy w Pucharze Świata skaczą lepiej. Pięciu Finów w ogóle w konkursie w sumie, czyli wszyscy. Sporo Austriaków odpadło. Taki Jonas Schuster, no tutaj z formą jakiś update by się przydał, taki korygujący mi się wydaje. Niby ostatni był siedemnastego grudnia, ale niewiele chyba tam się na pozytywne rzeczy zmieniło. Oj. E, powiedziałem oj, ponieważ spojrzałem na warunki i spojrzałem tutaj na czołówkę. Do pierwszej trójki, żeby wskoczyć, to trzeba te dziewięćdziesiąt dwa metry skoczyć, to jeszcze wylądować bardzo ładnie, więc trzeba być na pewno przygotowanym na to, że wczesne lądowanie, niski pułap lotu, więc zadbajmy o telemark, bo na takich skoczniach to jest naprawdę, naprawdę wymóg. Idealne wyjście z progu, czekaliśmy na to, więc wykorzystajmy to, co sobie wypracowaliśmy. Jest! Dobrze.
To może być dobra pozycja wyjściowa do ataku. E, emocjonowałem się tym skokiem, ponieważ no, idealnie wyliczyliśmy na progu, to może być koło tych dziewięćdziesięciu dwóch, dziewięćdziesiąt jeden metrów. E, będzie to wszystko blisko, zobaczymy jak rekompensata, zobaczymy jak noty sędziowskie, ponieważ skok naprawdę fajny, skok, który na te warunki, na te umiejętności pokazał, że Jaca naprawdę również wytrzymuje psychicznie niektóre rzeczy. I dobrze, on idzie do góry i jest naprawdę mocnym zawodnikiem, osiem punktów na plus i to jest miejsce pierwsze, ale trzy razy osiemnaście i pół prawdopodobnie załatwiło sprawę, prawda? Ehm, niewielka przewaga, ale półtora punktu to jednak no prawie metr na tej skoczni. E, dobrze, ładnie to wyglądało, bardzo fajnie się zaprezentowaliśmy. E, dwóch zawodników ex aequo na prowadzeniu, my jesteśmy na miejscu czwartym, no w ścisłej czołówce, ale można by nazwać tą ścisłą czołówkę no nawet do miejsca ósmego, prawda? pięć i cztery dziesiąte punktu się tutaj wszyscy kryją, ale patrzcie, dziewięćdziesiąt jeden metrów jesteśmy tak wysoko, co oznacza, że po pierwsze mieliśmy fatalne warunki, po drugie potrafiliśmy naprawdę dobrze w nich skoczyć, również Sakutaro Kobayashi do takiego grona się zalicza, no we dwójkę tutaj z Sakutaro możemy sobie zdecydowanie skleić piąteczkę, bo to był naprawdę solidny występ w pierwszej serii, no i Micha się cieszy, jak tak to wszystko wygląda. Sindre Ulven Jorgensen z Norwegii rozpoczyna drugą serię, no ale my się przenosimy, sto i pół metra wymagane, Kilian Peier prowadzi, Markus Müller drugi, no zawodnicy, którzy nieraz się ze świetnej strony w Kontynentalu pokazali. sto metrów, to my tutaj jeszcze nie skoczyliśmy, ale jakbyśmy stwierdzili, że może jednak jeszcze raz się wybijemy idealnie, to może nam się to udać. E, no zobaczymy. Dobre wyjście z progu, po raz kolejny daliśmy sobie radę i teraz jak to będzie wyglądało w powietrzu? Nie. Tyle razy próbowaliśmy, tyle razy nam się udało, ciągnęliśmy i nie wylądowaliśmy. No ale stara przypadłość Jacy. Jaca, Jaca trzy złote, prawda? Chciałoby się powiedzieć. Mam nadzieję, że będzie bez kontuzji, bo to nam y, popsuje szyk, jeżeli chodzi o Puchar Świata. Pięknie na łeb poleciał. Jeszcze szpagat zrobił, no ja bym tu dał dwudziestkę. Jeszcze usiadł, no. Stoi macha. Miejsce czternaste. Druga dziesiątka mimo wszystko, mimo upadku. Jakbyśmy to wylądowali, byłoby pięknie. No ale nie może być za pięknie w naszym życiu, prawda? No chcieliśmy, chcieliśmy, no ale po prostu trzeba sobie zakodować w głowie, no tak, kontuzję. Co oznacza, że jedne zawody w Willingen co najmniej nas omijają, ale dawno nie było, teraz jest to kontuzja po prostu dlatego, że chcieliśmy jak najdalej ten skok wylądować i tak prawdopodobnie podium by nie było, bo tu wszyscy by nas przeskoczyli. No ale co mogę powiedzieć, Kilian Peier, a nie, on wygrał te zawody, kurde, to moglibyśmy mieć to podium, szkoda. Szkoda, no i zobaczymy ile stracimy, no zobaczymy jak to wygląda, jeżeli chodzi o ten poziom kontuzji. Dwa no, niezłe konkursy muszę przyznać, bo to były naprawdę solidne skoki, ale no zabrakło chłodnej głowy w tym ostatnim skoku. Jeżeli chodzi o zaufanie trenera, trener wyrozumiały, wiadomo, zły na ten błąd, ale kontuzja trzydzieści cztery procent.
Dość mocna. Wbiliśmy level siódmy, wbiliśmy level siódmy, więc możemy sobie narzucić na przykład, a w prędkość, dawno nie dorzucaliśmy do prędkości, więc dorzuciliśmy w prędkość. No ale trzydzieści cztery procent kontuzji to oznacza, że żegnamy się z Pucharem Świata w Willingen. Tutaj widzę, że jeszcze będą szanse na Puchar Świata, Lahti, Tauplitz, Predazzo, ale szkoda, szkoda, że będziemy musieli wyjechać z Niemczech, z Niemiec. Pominiemy sobie to już z góry, żeby zobaczyć, tak to po dwadzieścia pięć odejmuje, więc, więc po prostu szkoda. Nie zaprezentowaliśmy się dobrze, dwa razy w środku stawki, jakbyśmy to wylądowali, pierwsza piątka byłaby na pewno, no ale niestety wypisaliśmy się z Pucharu Świata. Jeszcze tutaj potrzebujemy trochę chłodnej głowy, trochę no, podnieść nasze umiejętności, ale też chłodną głowę do tego wszystkiego włączyć i brać to, co jesteśmy w stanie osiągnąć, a nie chcieć jeszcze więcej i na farcie lądować. I tak dużo razy nam się to udało. Kolejne zawody będą w Iron Mountain, w Pucharze Kontynentalnym i miejmy nadzieję, że będą one dużo lepsze. No i po takim odcinku słodko-gorzkim, ale dość ciekawym, mam nadzieję, że wam się on oczywiście spodoba. Zapraszam was na kwalifikacje w Pucharze Świata Widzów dzisiaj wieczorem. Dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!